Balasz Machraj, obserwatorem Austriak Horst Brummayer. Jeśli chodzi o Śląsk, tutaj kontuzje eliminują Kaźmierczaka, Łukasiewicza, Fojuta, Gikiewicza. Decyzją trenera nie ma także w kadrze meczowej drugiego z braci Gikiewiczów, a także Łukasza Madeja. Natomiast jeśli chodzi o zestawienie Lokomotivu, Bota i Celeban dobrze przepchnął rywala blisko całej sytuacji włoski arbiter. Nie było tam absolutnie mowy o przewinieniu, ale później pogubił się Celeban, jeszcze Diaz i Barbanow, Celeban, okazja Celeban, jeszcze szansa Ćwielong! Ćwielong, nie koniec akcji, Mila! Jest rzut rożny. Na naszej połowie, jeśli chodzi o graczy bułgarskich, tylko Jordanow. Pozostali już cofnięci na swoją połowę. Zagranie Pietrasiaka, tam błąd Bułgarów. Mila, Cetnarski. No, już tutaj niektórzy.
Do, do takiego grania, że kiedy przyjmie piłkę, już ma na plecach zawodnika drużyny przeciwnika.
Sobota i Cetnarski. Jest tam Diaz! Obok! Welew. Welew obok bramki Kelemena. I tutaj przeszkadzający mu Krystian Dobrew, Pietrasiak, Ćwielong, Mila, Mila. No nie miał z tym problemów Galew. No to popatrzmy, jak wykonają to Bułgarzy. Jest tam Welew, ale jednak inaczej, no. Złapał się za głowę Goranow. Taka zawieszona piłka, bardzo łatwa dla bramkarza. Źle sobie to wymyślił Waldemar Sobota, bo dosyć łatwo zabrali mu piłkę rywale. Pisarow. Jeszcze raz Pisarow! Odbija Kelemen. No i to jest już teraz naprawdę bardzo poważne ostrzeżenie gospodarzy. Pisarow. Z przodu Jordanow, Pisarow. Nie przestraszył się tutaj większej liczby graczy Śląska. Jeszcze zastawił Cetnarskiego. Pisarow wprost w ręce Kelemena. Zaufaniem do swoich umiejętności Goranow tutaj atakowany przez dwóch zawodników Śląska Wrocław. Już w tej pierwszej połowie nic się nie zdarzy. Po pierwszej części spotkania Śląsk Wrocław remisuje z Lokomotivem Sofia zero do zera. Z numerem czwartym Spahić, następnie w środku dziesięć Cetnarski, dwadzieścia dziewięć Elsner i jedenaście Mila. Szeroko ustawieni z piątką Sobota i z numerem dwudziestym Ćwielong i na szpicy Argentyńczyk Christian Omar Diaz. La do Cetnarskiego, Cetnarski. Znów ta akcja straciła na tempie, wróciło kilku Bułgarów, ale uwaga, Ćwielong! Kilkadziesiąt metrów do prawej strony, Sobota. Sobota. Jest okazja Mila, ależ blisko było! Sebastian Mila! Po jednej zmianie. Dawczew. Pogonił teraz Dobrewa. Dobrew. Dobrze tam za rywalem ruszył Mila. Dudek, Sobota! Galew!
Dobrze, zablokował Goranow Dudka, Elsner, Spahić, Mila. Mila na pole karne, Foskamp, Galew.
Śląsk jest faworytem tych, tych, tego spotkania, <laughs> przyszłego spotkania, bo nie wyobrażam sobie innej możliwości, żeby Śląsk nie wygrał. Po takiej przewadze, zdecydowanej przewadze tutaj powinien w rewanżowym meczu jednak przechylić szalę na swoją korzyść.
Proszę Państwa, przy Oporowskiej, bez bramek w rywalizacji Śląska i Lokomotivu Sofia. Wszystko rozstrzygnie się za tydzień w stolicy Bułgarii. My już Państwu pięknie dziękujemy.
Andrzej Juskowiak.
Mateusz Worek.